W pierwszym biegu na tysiąc metrów juniorów młodszych zobaczymy Antoniego Jarosza, zawodnika Pomorza Stargard z numerem tysiąc dwieście jedenaście. Udało się za trzecim razem ruszyć w komplecie, zatem przekonamy się, kto zdobędzie tytuł. W zeszłym roku Łukasz Zaczyk miał dwa trzydzieści jeden dwadzieścia dziewięć, wyprzedzając minimalnie Mikołaja Olejnika. W tym roku Olejnik oczywiście faworytem, a Kevin Małek jeszcze nie pokonuje dwa dwanaście. Kevin Małek już ze złotym medalem, Olejnik głównym kandydatem do triumfu na tysiąc metrów dwa dwadzieścia siedem siedemdziesiąt siedem. Taka jego życiówka z tego roku. Antoni Jarosz dwa trzydzieści trzy trzydzieści dwa.
A proszę Państwa, przed nami dekoracja pań, które zajęły trzy pierwsze miejsca w chodzie na trzy tysiące metrów w kategorii seniorek.
Także dobra życiówka Mateusza Hojny dwa trzydzieści cztery zero dziewięć. Niewiele gorzej choćby Pecyna, Dołęga, Margowski i Wielogórski.
Dekoruje multimedalista Paweł Koźmiarski. Witamy Agnieszka Woźniak. Dekoruje prezes Dolnośląskiego Związku Lekkoatletyki. Trzecie miejsce reprezentantka A L K S L P Gorzów Wielkopolski Izabela Krzyżanowska.
Międzyczas jeden zero zero czterdzieści dwa. Przed rokiem brązowy medal zdobył Alan Ciereszko, dwa lata temu Maciej Janicki.
Drugie miejsce i srebrny medal reprezentantka Floty Gdynia Agnieszka Elwart.
Wydaje się, że czas w okolicach dwa trzydzieści powinien tutaj dać medal. Olejnik aktualnie przed Jaroszem oraz Dołęgą.
Złoty medal dla reprezentantki A Z S A W F Gorzów Magdaleny Żelazny.
Jarosz, Olejnik minimalnie zyskują nad Igorem Dołęgą z Resovii. Międzyczas jeden trzydzieści siedemdziesiąt osiem.
Ja nie wiem, czy oni słyszą, jak chyba słyszą. To są takie te, że...
Gratulujemy bardzo serdecznie.
Cały czas prowadzi zawodnik Filipidesa Teresin, tuż za nim jak cień podąża Jarosz, a my przyglądamy się próbie Misterka, próbie, która jest powyżej trzynaście metrów pięćdziesiąt centymetrów.
Za chwilę dekoracja w kategorii U dwadzieścia trzy.
To zatem zbyt wiele nam nie zmieni, natomiast my już mamy ostatnie kółko. Odrywa się od Antoniego Jarosza Mikołaj Olejnik i pędzi po złoty medal na dystansie tysiąca metrów. Oczywiście po zwycięstwo biegu numer jeden, bo tych biegów mamy cztery, ale niewykluczone, że właśnie z tego pierwszego będziemy mieli złotego medalistę. W każdym razie Olejnik na pewno wygra ten bieg. Kwestia drugiego i trzeciego miejsca do rozstrzygnięcia, natomiast zwycięzca z czasem dwa trzydzieści sześćdziesiąt sześć.
jedenaście.
Drugi był
Jezus Maria, tysiąc trzydzieści osiem.
w tym biegu prawdopodobnie Maksymilian Lisiecki, ale to jeszcze